Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Tej nocy znów pojawią się niewielkie przymrozki. Nad ranem spodziewamy się od stopnia na Suwalszczyźnie do siedmiu stopni na Podkarpaciu, ale przy gruncie faktycznie w wielu miejscach temperatura może spaść nieco poniżej zera. Choć jest nadzieja, że ze względu na zmieniający się kierunek wiatrów do Polski będzie napływać coraz łagodniejsze powietrze. Chmury z opadami deszczu tej nocy mogą się pojawiać w Małopolsce, na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie, we wschodniej części także Mazowsza. Uważajmy na mgły, te mogą się pojawiać przede wszystkim miejscami na północy kraju, bo wiatr tej nocy będzie słaby. Co będzie jutro? Zobaczmy. Jutro chmury z opadami deszczu będą rozwijały się głównie od południowej części Podlasia przez wschodnie Mazowsze, być może zahaczą też o wschodnią część regionu łódzkiego. No i będą się rozwijały nad Lubelszczyzną, Podkarpaciem i Małopolską. W tej części kraju przed południem opady będą ciągłe i znaczące. Potem już będzie padać z przerwami i coraz mniej tych opadów, a w pozostałych regionach raczej bez deszczu i sporo słońca. Najwięcej bezchmurnego nieba jutro nad Dolnym Śląskiem i południową częścią ziemi lubuskiej oraz Wielkopolski. Na termometrach rzecz jasna będzie sytuacja zależała od ilości chmur. Najchłodniej będzie w opadach deszczu przy wschodniej granicy, tam miejscami być może nawet dziesięć stopni. Poza tym od czternastu na Suwalszczyźnie i w okolicach Rzeszowa, szesnaście od Gdańska przez Warszawę, Łódź aż po Kraków. A najłagodniejsze poczują powietrze mieszkańcy zachodniej połowy Polski, tam siedemnaście osiemnaście stopni. Na barometrach w Warszawie tysiąc dziewięć hektopaskali. Dobrego popołudnia. Do zobaczenia.